Dzisiaj szybciutka prezentacja. Jeżeli potrzebujecie nakarmić dziecko jakimiś stałymi fragmentami jedzenia typu jabłuszko albo gruszka, albo truskawka, a może nawet i ryba, warto zaopatrzyć się w taki świetny dozownik. To jest w opakowaniu, a tutaj już mamy właściwy przedmiot. Zobaczcie, można go sobie trzymać na paluszku, jest z osłonką, czyli w każdej chwili możemy to zabrać ze sobą. Otwieramy osłonkę i mamy silikonowy taki smok, który w zasadzie jest tu wszędzie dziurkowany. Ale co jest najciekawsze, otwieramy sobie tutaj zaczep, otwieramy uchwyt i możemy załadować tutaj w stałym pokarmie, w stałej formie, na przykład jakieś tam końcówka jabłka albo gruszki. Zamykamy. Dziecko na pewno tego nie otworzy, bo to jest bardzo fajnie, mocno zamykane i dajemy dziecku, ono sobie trzyma na paluszku, wkłada do buzi i sobie tam to ciamka, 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 aż wyciamka wszystko. W każdej chwili możemy to zamknąć, jeżeli dziecku już tam się przestanie yy, podobać to jedzenie i zajmie się jakimiś innymi zabawkami. Świetnie to jest wykonane, przyjemne w dotyku, kapitalna rzecz. Bardzo polecam. Jest u nas na stronie, zapraszamy serdecznie.